Widzisz gościa, co robi?
Mm.
Ostatnio któryś dzień tutaj cały spał na tym, na tym materacu, wiesz? Ciągle go tutaj, tak. Wchodziliśmy, wychodziliśmy, on tutaj sobie spał. Chyba pierwszy taki dzień.
Dzisiaj, dzisiaj rano jak wstałam, <clears throat> jak go otworzyłam drzwi, to też tutaj spał na słoneczku.
No. <clears throat> A na którą jesteśmy tam umówieni na, na to śniadanie?
Nie jesteśmy umówieni żadną godzinę. Jesteśmy umówieni na śniadanie i na obiad w sumie, więc w związku z tym, że u nas śniadanie nie, nie odgrywa jakiejś najistotniejszej roli o takiej porze, to możemy chyba bliżej obiadu celować koło południa. O, jak się ładnie tutaj wyciąga.
Po tym, po tym wkopywaniu tych choinek w Bolęcinie to mam taką drzazgę, która już powoli wstaje.
Wraca. Ja nie wstaję.
I chyba sobie z bąblem będzie wychodziła, tak? To tak to działa?
Nie wiem. Oj, nie wiem.
<clears throat> No, to tego. Yy, a co byś powiedziała, żebyśmy drugą kawę wypili sobie tam w tym raju dalej?
Chętnie. I później mycie, ogarnianie i...
I później dopiero się umyjemy i tak.
Co on tam szuka? Nie wiem, piękny.
Co ty chcesz?
Ale jest cudowny ten kot, po prostu boski.
Kot jest cudowny, ty też jesteś cudowna. Wszystko jest cudownie. I taki poranek jest cudowny.
No, a w ogóle...
Co?
Ciągle ziewam. E, słyszysz te ptaki?
No właśnie, właśnie o tym mówię. Zobacz gościa, jak tam sobie zagląda.
Ale jest widoczek piękny, jak się patrzy na niego, no.
Wejdzie?
<clears throat>
No lepiej być nie może.
No.
Naprawdę.
A ciepło dzisiaj ma być bardzo.
dwadzieścia pięć było zapowiadane, ale, ale chyba nic się nie zmieniło. I już się robi jak w lesie. Zauważ.
Mm.
Brzozy zielone.
Tak.
Zaraz tam orzech, ten dereń. Tam u sąsiada te duże drzewa zielone i już las.
Uwielbiam tą brzozę.
A nam te sosny w tym roku jeszcze dadzą pół metra więcej lasu.
No. Ale się zrobiło tam w ogóle ładnie, tak zielono.
I z tyłu te świerki też już są większe.
No, superowo.
Jest tak jak, tak jak chcieliśmy, nie? Żeby, żeby zarastało lasem jak najbardziej.
Mhm. Tak.
No, coś już zżera, coś złapał skubaniec.
Jakiś robala pewnie coś sobie wziął. Czekaj. W ogóle w nocy taki skurcz mnie złapał. I wiesz co? Bo jakoś tak... Mm, czuję do tej pory w nodze ten ból.
No, gdzie, co i jak.
No.
Mhm.
Ale brudne nogi, trzeba tu umyć ten teraz.
<clears throat> Ale jest jedna rzecz, którą w sumie co roku <clears throat> mamy bardziej widoczną, jak, ty, jak tych drzew mamy dużo.
No, ptaków coraz więcej.
Też mi to zwrócili. Są ptaki, ale są też owady, nie?
No, to prawda.
Zauważ, że są osy, są szerszenie ciągle i coraz więcej tego jest.
Mhm.
Różne takie pod drzwi podchodzą.
A nie można, <clears throat> nie można jakiegoś oprysku zrobić?
<clears throat> No nie wiem, czy jakiś taki, taki ogólny, nie wiem. Ale też strażacy, pamiętasz, w zeszłym roku powiedzieli, że no tu jest dużo drzew, więc tu na pewno będzie dużo.
Aha. Wesoło, no.
Tak.
No ja to bym się może zastanowiła nad jakimś... Poczytała. <clears throat> Nad jakimś opryskiem, szczególnie tutaj, gdzie komarów pewnie będzie pełno.
<clears throat>
Mamy oczko, mamy...
A właśnie, widzisz, przez oczko to mamy nie tylko żaby, tylko później kijanki i komary i tak dalej, nie?
Tak. Mm.
Ale dzięki temu są ptaszki, które przylatują i próbują się wbić w okienko między ugryziem a kotem. Tutaj, stróżującym.
A w okienko to one się też wbijały. Dosłownie.
<clears throat> I czasem miło jest popatrzeć, jak coś tutaj przyleci i próbuje się napić, nie?
Tak, znaczy ptaki mi w żaden sposób nie przeszkadzają, ale...
No mnie, mnie też nie, no wiadomo.
Ale komary to już tak. I te inne.
I te inne.
Os o, ososzerzenie, ososzerszenie gryzące.
<coughs> Ojej, sorry.
Zdrówko.
Dobrze, to uszanowanko i chodźmy zaraz tam w teren.
Chodźmy.